Jeśli chodzi o to, jak zacząłem grać w bilard, to stało się to w sumie trochę przypadkiem, trochę nie, bo mój dziadek od zawsze jest trenerem bilardowym i on często wychodził właśnie w weekendy, bo miał treningi właśnie z osobami niepełnosprawnymi i pewnego razu spytałem się, gdzie tak chodzi tymi weekendami i powiedział mi, że na bilarda. Wtedy nie za bardzo wiedziałem, co to ten bilard jest, nie za bardzo miałem z tym kiedyś styczność. Pewnego dnia stwierdziłem, że pójdę zobaczyć, jak to jest i początkowo miałem tylko zobaczyć, ale akurat tak się stało, że był wolny stół pewnego razu i po prostu chwyciłem za kija i jakoś tak zostało, po prostu poczułem do tego taką miłość od początku, do tych kulek, do dźwięku kul, do kija, do wszystkiego, do stołu i jakoś tak zostało do dzisiaj i cieszę się z tego bardzo, że przypadkowo trafiłem na bilard, bo to jest wielka część mojego życia teraz. Najcięższym momentem jest jak nawet nie, że nie wyjdzie jeden turniej, tylko nie wychodzi kilka turniejów pod rząd. Czujesz, że dobrze grasz mimo wszystko, ale to jakoś nie klika i nie wychodzi, to jest największy ból, bo wkładamy w to serce wszyscy i wiadomo, porażki bolą, ale też moim zdaniem najwięcej uczą. Na pewno też miałem trudny moment, kiedy właśnie przechodziłem z kariery juniorskiej do kariery mężczyzn, ponieważ przeskok jest mega duży, szczególnie w Polsce poziom jest potężny, bym powiedział, że jest naprawdę mega wysoki i ciężko się jest przebić po prostu. I miałem też takie chwile zwątpienia, że mi nie wychodziło po prostu jakiś czas, dużo turniejów i też miałem takie myśli różne, ale przebrnąłem przez to i trzeba przez takie rzeczy przebrnąć po prostu, bo to wzmacnia na pewno. Myślę, że dla mnie zawsze wzorem był dziadek też od dziecka, bo on też właśnie jest taki walczak, nigdy się nie poddawał. Jako dziecko też pamiętam, że Tomek Kapłan był moim idolem, bo jak zaczynałem grać, to właśnie Tomek był na szczycie, wygrywał tytuły mistrza Europy i mistrza Polski i to był właśnie taki zawodnik, w którego byłem zapatrzony po prostu tak na początku.